Kochani, witam! Witam! Zaczynamy kolejną mszę! Zapierdol dzwonkiem! Pa, parafia pod wezwaniem świętego, świętej Bogny Świątkowskiej i świętego Hirka Wrony. Siemano Głowa, siemano Kacperek. Witam spierdolonego spierdoleńca. Ekipa zaczyna się klarować, to mi się bardzo podoba.
W Polsce jest git, a jak mieszkasz w Vancouver, to pewnie opierdzielasz hinduską parówę. Pod choinką.
Au!
I od rana całowała. Chcę, byś nigdy nie płakała. Chcę, byś była moja cała. Chcę, byś ze mną zamieszkała.
Aj, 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 jeśli chodzi o styl, tutaj mocne kurwa dziewięć i pół. Żałowała, płakała, mieszkała. Ach, właśnie tak. E, na razie czterysta trzydzieści siedem subskrypcji, ale mam, mam mocne numery, na przykład Chciałbym umrzeć, mocny kawałek, naprawdę bardzo. E, także Więzień świata, Rozbiłaś mi serce, Chciałem dla ciebie jak najlepiej, ale oni cię zmienili i odeszłaś. To jeden z dłuższych tytułów, ale mały Teddy lubi takie zagrywki właśnie. Boję się śmierci, a chcę leżeć w grobie, też kawałek małego Tediego. Chciałem ciebie kochać do grobowej deski, mega szlagier. Patronie Bałut, wysłuchaj nas, panie. Kawałek nazywa się Nie myśl, że nie potrafimy. Polecam.
Tuka dwa tysiące trzynaście, sprawdź to. Siema, tu Tukap, sprawdź to. Jestem na bicie przez kontrakt Feliego. Otwieram swój nowy etap życia i nie mam nic do ukrycia, bo to jest droga, którą wybrałem. I gonna win this.
If you think that we gon' do what we came to do, yeah, we can do.
Don Feliciano!
You a fool, you a fool.
We can do. You fool, idiot. I got good days and bad days. Sometimes I live every day.
Sometimes I smoke.
Sunday is my last day and Monday back again to work.
Mówiłem kurwa, Don Feliciano i Tukap razem na traku to jest gwarancja zajebistej, mocnej rzeczy, naprawdę. Tukap ee, i Don Feliciano, kawałek kurwa chcesz mnie zabić part dwa. Słuchajcie się w refren, jest naprawdę mocny.
Kurwa, nigga kurwa, wanna kill me? Nigga kurwa, wanna kill me? Nigga kurwa, wanna kill me? Nigga kurwa, wanna kill me?
Young Felin two Cup. Uh, this is part two. Sprawdź to. Trust.
Steez musi stanąć na wyżynach kurwa swoich producenckich skillsów, żeby przebić ten track. Słuchałem ostatnio Art Brut, później włączyłem to i mówię, no kurwa chłopaki.
Poprzeczka jest wysoko.
Uwielbiam to, gdy spotykasz mnie. Czekam na to cały tydzień. Ja nie wiem, czy to ma jakiś sens, bo nie wiem, czy ty, ty też kochasz mnie. Ja cię proszę, zostańmy razem. Kocham cię nad życie, tak nie wiem.
Co tu dużo pierdolić, jest to mocny track.
Dużo słów ciśnie się na usta, kiedy słucham takich zajebistych traczy. Jakby to skwitować?
Umrzyj.
Uff.
Gdy miałem otwarte rany, robiłaś salt challenge. Leczę blizny czas.
<laughs> To jeden z moich ulubionych wersów, jeśli chodzi o polskie podziemie. Gdy miałem otwarte rany, robiłaś Salt Challenge. Czemu, czemu płaczesz? Kurwa, jaki to był track.
Czemu znowu płaczesz? Pomogę ci wstać.
Bonak, jak ty chcesz grać w rola, to moja, moje hasło do ciebie brzmi kurwa tak.
Chuj ci w dupę, już więcej z nami kutasie krzywy nie grasz. Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie, ty chuju krzywy. Wypierdalaj ty kurwo, będziesz chciał jeszcze grać. A tyle nie Wal się na ryj.
W pełni z życia brać. Ludzie w naszych czasach uważają, że miłość jest najważniejsza. Ja osobiście uważam, że tlen jest zdecydowanie ważniejszy.
<laughs> Tlen jest ważniejszy niż miłość.
Jakie cele są przed tobą, żebyś wiedział, kto pomaga i jacy ludzie są za tobą.
Fajnie zrymowane.
Cele przed tobą, ludzie za tobą.
Chcę ci życzyć, kolego, koleżanko, żebyś zawsze szedł swoją drogą.
Kurwa!
Pół życia cudzą szedłem, teraz pójdę swoją.
Toksyczna miłość. Wow, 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 wow,
Aj, już mi się podoba, już mi się podoba.
Była tą pierwszą, a teraz jest ostatnią, która mnie obchodzi. Teraz to nawet już do niej nie piszę, co robi, co o mnie myśli i co o tym sądzi. Gdzie jest ciemno, nie ma tu życia, typy latają sobie tutaj z kosą.
Jak to powiedział kiedyś e, patron naszej parafii, kochani, bit mu nie przeszkadza.
Chciałbym się zakochać. Miłość to choroba, rani i wzmacnia. Miłość to uczucie, nigdy nie wygasa.
Drugi singiel to nostalgiczny utwór o melancholijnym brzmieniu.
Chciałbym się zakochać.
Co tu? Halo! Co to tu? Co tu teraz ten... Ha, kurwa!
Chciałbym się zakochać, może w tobie.
Może kurwa we mnie? Oby! Ten, kto to podesłał, no to... Mm,
Chuj ci w dupę, już więcej z nami kutasi krzywy nie grasz.
Young D N L, My Treasure. To może być to. No i właśnie to jest kawałek, który, który niestety padł ofiarą chujowego miksu i masteringu, no. Strasznie tutaj artysta Young D N L został okradziony z, z no nawet z pieniędzy po prostu. Jak Artur!
Noszę Louis, otwieram umysł, jestem uczulony, robię tutaj molly. Noszę Louis, otwieram umysł, jestem uczulony, robię tutaj molly. Woo?
Uh!
Na mojej koszulce Louis, ej, oni chcą robić gangbang, ej.
Ale Van Nistelrooy to będzie mocne.
Lecimy, będzie joy, nie ma co powlekać, jak Van Nistelrooy. Jak Van Nistelrooy. Jak Van Nistelrooy. Jak Van Nistelrooy.
Nie cofam.
Jak Van Nistelrooy. Bądźcie ze mną, a nie przede mną. Bądźcie ze mną, a nie przede mną. Spina może być, jak ma być to być. Spina może być, jak ma być to.
Pina może być, jak ma być, to być.
Wolę spać niż leżeć w nocy i widzieć demony.
No cóż, no myślę, że hasła dzisiejsze, dzisiejszego kazania no to tak. Jak ma być, to być. Wolę spać niż leżeć w nocy. Tlen jest ważniejszy niż miłość, kochani. Tlen jest ważniejszy niż miłość. Patronie Bałut, wysłuchaj nas, panie. Emil z Kamilem założyli skład, kurwa, a że nie wiedzieli jak go, za, jak go nazwać, no to nazwali się Young Emil.
To znakomicie, wspomnienia powracają, nie lecą jak z kalendarza
Co tam się dzieje w tle?
swoją historię, odczep się ode mnie i tak wszyscy mówią o mnie.
Naprawdę, to są back wokale na pitchu z efektem dziecka.
Zajebisty pomysł, kurwa gościu, naprawdę wyjebany plan.
Jak przyjdzie koniec świata i się niebo rozstąpi, to ten numer zagra.
Inni dają rady, próbują jakoś w życiu pomóc materialnie, fizycznie, psychicznie, chcą dopomóc.
Zrymował pomóc z dopomóc.
Jedno życie, jeden cel, by swoje cele mieć.
Pamiętajcie, kochani, że naszym celem jest to, by mieć cel. Przesłuchaliśmy Young D N L-a, czyli Daniela, później Young E M L-a, czyli Emila, na którym gościnnie był Young Kamil, czyli Kamil, a teraz jest Young Grzesiu.
Płyniemy tutaj, żeby was rozwalić. Płyniemy mocno, Jak jebany Armani. Płyniemy tu sobie mocno, kurwa jebana.
Chłopaki płyną jak Armani. Płyniemy mocno, kurwa jebana.
Minął miesiąc od debiutu, przybyło ślicznych fanek. Jestem pewny siebie, na bicie pojawi się Lanek.
Patronie Bałut, wysłuchaj nas, panie. A, dzwonki, kurwa. Przepraszam.
Jeśli nie możesz tego zrozumieć, to szukaj księcia z bajki albo łobuza, któremu zależy, żebyś klękła do fajki. Ja ciebie
Klękła do fajki? Kochani, kolejne motto z dzisiejszej mszy kierowane w stronę dziewczyn, myślę. Nie zawsze bywa pięknie, taka jest prawda. Dorośli. Jeśli nie możesz tego zrozumieć, to szukaj księcia z bajki albo łobuza, któremu zależy, żebyś klękła do fajki.
nie lody, cycki, spust do cipki, a trzymanie za rękę. Każ...
Sugeruję go jakoś e, ustawić go z tym ziomkiem, co lizał drzewo. Trzymanie za rękę. Każdemu, kto cię skrzywdzi, z chęcią połamie szczękę. <laughs>
Kocham ten świat. Kocham ten świat.
Został mi ostatni wers, ostatniej zwrotki, więc słuchajcie wszyscy. Otwórzcie swoje serca na bliskich i bądźcie towarzyscy. Wszędzie jest Eden dla ciebie, grzechów głównych popełniłbym więcej niż siedem.
Ale jest tylko siedem, debilu. Jak masz popełnić więcej grzechów głównych, jakich jest kurwa siedem? My jesteśmy w kościele, my wiemy takie rzeczy.
Twoim problemom sprostam, a wrogów wychłostam.
Ha! Czy my żyjemy w jakimś średniowieczu? Nigdy się nie poddam, nikomu cię nie oddam, twoim problemom sprostam, a wrogów wychłostam.
Dupy, rwanie, amok, chłosta.
Przeszedłbym piekło do ciebie igieł połknąłbym ze do
Jakie to są niesamowite porównania, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o miłość. Dla ciebie przeszedłbym piekło, dla ciebie igieł połknąłbym ze sto. A on naprawdę serio pisze i na koniec se to czyta i mówi:
Kurwa, mam to.
wierzę, że nam się uda, że nie zastąpi cię woda, że zmienią się twoje plany, że się odczepią dzbany. Nie no, wierzę, że nam się uda, że nie zastąpi cię woda. Wyobrażam sobie w ogóle proces twórczy takiego chłopa, no nie?
Teraz jesteś jak po wystawie lodówka. Nie za ciepła, nie za zimna, ale w środku pusta.
Cytat, który warto przytoczyć na naszej mszy, zanim przejdziemy do picia wina. Teraz jesteś jak po wystawie lodówka. Nie za ciepła, nie za zimna, ale w środku pusta. Jak bardzo prawdziwe. Jak bardzo prawdziwe. Patronie Bałut, Wysłuchaj nas, panie. Kawałek troszkę szybszy. Jeśli za pierwszym razem nie zrozumiecie, polecam dalszy odsłuch. Niestety zepsułem ma- mastering i wokal jest za cicho. Z dwóch wersji wybrałem tą gorszą. Jaki combo faili.
Stoję przed tobą, no i co mi teraz powiesz, człowiek? Sorry, ten buzisz rap nie jest na poziomie, ale lepiej weź to sprawdź, jak to bują w głowie, tylko spróbuj tak po cichu, może niektórzy.
Później posłucham jeszcze raz, bo nie zrozumiałem, a jak nie zrozumiałem, to trzeba jeszcze raz słuchać.
Rozbierz się. Chcesz herbaty? Muszę spytać. Oto taty. Rozbierz się. Czekam. Chcesz herbaty? Rozbierz się. Czekam. Chcesz herbaty? Rozbierz się. Chcesz herbaty? Muszę spytać. Oto taty. Rozbierz się. Chcesz herbaty?
Chcesz herbaty?
Chcesz herbaty? Chcesz? To się rozbierz. Herbaty nie będzie.
Kochani, dziękuję serdecznie za dzisiejszą przyjacielskim pozdrowieniem. Każdy sobie znak gramofonu. To było bardzo fajne spotkanie naszej oazy. Dziękuję za wszelkie datki, za kolektę. Mam nadzieję, że byliście usaty saty, ute usy tasy. No i najważniejsze. Idźcie zawsze drogą rapu. Dobrego. Takiego, jakiego tutaj dzisiaj mieliśmy dwie godziny naprawdę popachy skurwysyństwa. Patronie Bałut! Patronie Bałut! Wysłuchaj nas, panie.